I pomyślałam sobie, jakie to chwiejne miejsce, ta wolność. Jakie to jest chwiejne miejsce, jakie to są ruchome piaski. Wiesz, że to nie jest takie coś, wchodzę i wiem, przynajmniej dla mnie nie zawsze, że czasami ta wolność jest bardzo chwiejnym miejscem, kiedy ja tu mnie szarpie w tą, tu mnie ciągnie nawyk, tu mnie ciągnie jakiś właśnie rodzaj uwikłania. Tu usłyszę jakiś jeden głos, tu słyszę drugi głos. Jedyną moją kotwicą właściwie jest moje ciało i oddech. I to, co mam w tym koszyczku, te swoje kasztany, nie? Ale odkryciem dla mnie było, że to było takie chwiejne i powiedziałam, aha, czyli to też jest wolność, czyli wolność jest też taka. I to było jakoś ważne dla mnie, bo wydaje mi się, że to jest też o tym, że żeby sobie zadawać ważne, żeby wiedzieć, jakie pytanie sobie zadać w momentach, w cudzysłowie, próby.